Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Need for Speed Underground dwa i kontynuujemy sobie karierę. Jedziemy teraz do jakiegoś tam drifta. Troszeczkę wyścigów pomiędzy odcinkami przejechałem. Nawet sporo. I, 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 i... Zostawiłem sobie drifty i U R L. Chyba. Chyba że jeszcze coś innego zostało. To się okaże jeszcze. Póki co mamy drifta. I zobacz, znaczy... D-, jakie drifty? E, dragi i U R L. Na razie mamy tutaj... Oho, spoprałem bieg. Trzeba nitrem się podratować. Okej, dobra zmiana. Ten coś nawet idzie, ten drag. Dragi i U R L. No, U R L. Te dwa typy wyścigów. Dlaczego oni tak z tyłu zostali? Co to w ogóle się działo? Nie no, zaraz za mną byli, okej. Chociaż nie tak za mną zaraz. Nice. Pierwszy raz tak mi ten drag ładnie poszedł. I to dobrze, że to na odcinku, a nie gdzieś ten poza. Przed chwilą ze Street X-em się męczyłem chyba z dwadzieścia minut. Ostatnio z jednym dragiem się też męczyłem poza nagrywaniem z jakieś pół godziny. Bo to było razem z ruchem ulicznym ten drag był, więc to tak szło jak szło. Okej, lecimy sobie kolejne dragi tu porobić. Jeszcze jeden Street X spróbujemy tutaj co jest. Sami zobaczycie, jak to wychodzi. Sądząc po tym, jak jadę po tej ulicy, to wiadomo już jak to wyjdzie. Ale nie, tam postaram się lepiej. Zerkniemy sobie jeszcze... O, co tam się na żółto świeciło? Widziałem żółte światełka, tu nie mam czegoś odkrytego. Jak schowane sprytnie. No nic, trzeba zaglądnąć, jak już tu jestem. Zyskać dostęp do spinnerów, komponentów Audi i dwa, wystroju bagażnika. Części odblokowane w innych sklepach z dodatkami są również dostępne. Elegancko, mamy coś nowego. No to mam tyle hajsu, to sobie coś...
Hey, accessorize your ride with style and turn some heads when you race by upgrading your car's looks and audio right here.
Te zegary może by zwiększyć, zmienić w końcu. O, tak. Nie, no kijowe są te zegary. Neon. O, mogę lepsze zamontować, no to montujemy. Tylko jest jakiś kolor sensowny. Jest białe takie mrygające. Okej. To neon już zostawiamy, zabarwienie szyb. Można coś lepszego? Można. Yy, jakieś takie... Dobra, niech będzie fioletowe. Reflektory, można coś lepszego? Nope. Dekoracje nitro też nie. Hydraulika i tak już jest największa. Komponenty audio.
O właśnie, nie, to, to, to mam zrobione. To w pierwszym miejscu teraz coś możemy sobie dokupić. Oh yeah. Okej, to tutaj walniemy coś takiego. Nie wiem, co to jest, nie, nie zwróciłem uwagi, ale jest. Okej, reflektory, hydraulika, spinery nowe. Eee, Shiruk, shuriken? Shurikeny bierzemy. Otwierana maska, otwierane drzwi, to już nie. Tak, chcę wrócić do trybu zwiedzania. No troszeczkę auto sobie upgrade'nęliśmy pod względem wyglądu. O, i od razu chcą nas, nam fotki cykać. No to chyba będzie trzeba się tam udać, ale gdzie to jest? Za daleko jak na dzień dzisiejszy. Nie mam tyle paliwa, to jedziemy teraz na... <laughs> jedziemy na Streetixa i później jeszcze tego drifciora zrobimy. Ale jakiego drifciora? Dragusia, no. Jakbym chciał, żeby tu jeszcze jakieś drifty były. Tak, ja lubię drifty robić. Oho, ciekawa trasa. Są dwa takie zakręty, na których będę psuł to. No nic, tysiąc dwieście dolców drogą nie chodzi. Trzeba jechać. Ja mam nowe spinery, mam więcej, plus pięć do lansu. Dobra, wy sobie tam jedźcie, ja pojadę tędy. No, i elegancko, tak powinno być. Tylko że ten mi coś tu ucieka za bardzo. Za szeroko to wziąłem. Ale fajna trasa. Tylko że jest dość szybka i te boty też tam tu szybko jadą. No co się, a przez co się rozumie, że ja też powinienem. Ale to już mi tak gorzej wychodzi, więc będzie ciężko. Spróbuję tego ziomka dogonić. Mam nadzieję, że się uda. On mi tu skutecznie ucieka. Ale fakt, że nikt mi nie dogania z tyłu, jest dob- dobrym znakiem. To znaczy, że nie jadę na tyle wolno, żeby... Dobra. Ni- nic nie mówiłem, już mnie doganiają. A ten mi ucieka. O, ten zakręt mi w sumie dobrze poszedł. Tylko żeby jeszcze tak go dogonić. Kij tam z zakrętami, ja chcę mieć to pierwszą pozycję. Wow, to auto samo tu zakręciło. Skręciło. Cokolwiek. O! No to już chyba mam po zwycięstwie. Już cały czas się tu utrzymuję tu w miarę. Nie jest tak, że jakoś ten mnie z tyłu cały czas wyprzedza, a ten z przodu mi już nie wiadomo gdzie uciekł. Jest dobrze pod tak, to, tak poza tym. Dobra, już było dobrze, powiedzmy. Taka poprawka mała. Bo w tym momencie to już nie jest dobrze. Ten z tyłu mnie dogonił.
A ja tu nie potrafię uciec, yy, dogonić tego ziomka z przodu. Kończyłem, <laughs> jak go podciąłem na koniec. No nic, próbujemy po raz kolejny. Do skutku. No, widzę, że powtórka z, z rozrywki. To ma auto szybkie. Dobra, on tu teraz nie wyrobi. Tak by chciał, okej. No to na razie go mam. Zobaczymy na jak długo. Muszę te zakręty dobrze tu pokonywać, żeby nie stracić tej przewagi, którą sobie właśnie wywalczyłem. No i chyba właśnie straciłem część jej. Okej. <laughs> Na szczęście z Flatouta doświadczenie zostało i mogę teraz walczyć o tą moją pozycję. Gościu, którędy chcesz ty mnie tutaj wyprzedzić, co? Nie za dużo ty sobie pozwalasz. Okej, teraz zwolniłem, ale niepotrzebnie zawadziłem. Jakbym nie zawadził, to by to fajnie wyszło. Bo tu ogólnie trzeba było zwolnić. Czyli zrobić coś, o czym ja zawsze zapominam, a co bardzo dużo daje. Często to jest tak, że coś gówno daje, ale się przydaje, a tutaj akurat dużo daje. Bo dało mi właśnie tą pierwszą pozycję. Czyżby to przede mną było tak, to tutaj jest. Im wolniej wejdę w zakręt, tym szybciej wyjdę. W sumie tak jest. Raczej to pewnie ma takie granice, do których nie chciałbym dojść, bo wtedy stracę pozycję. No ale... No ale ze wszystkim mniej więcej tak jest. Nie można popadać w skrajności po prostu. A trzeba się skupić i jechać tak trzeba. No, oho, zapomniałem o tym zakręcie, ale i tak wyszło ok. Zwolniłem na czas. Yeah, zwycięstwo. Zwycięstwo. Głupie lusterka. Gdzie trzeba je zmienić, bo mi się nie podobają. O, co takie wczytywanie długie? Okej, nic się nie, nie stało. No nic, to jedziemy teraz do, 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 do... tego draga, co tam jest. Jest, wreszcie powiedziałem, draga, nie drifta. No, zajedziemy do niego, zobaczymy, co tutaj nas czeka ciekawego, jaka trasa. By była jakaś naprawdę prosta, a nie jakieś auta, jakieś takie. Okej, to jest taka sama w sumie. Bo przeszkody może będą inaczej. Wow, ładnie, ładnie, ładnie. Perfekcyjna zmiana, nice.
Co za wcześnie. Nie znacie się. No to żem się wpakował. No to chyba... Ojejku. Trzeci? Za daleko. A spróbuję teraz od początku szpiłować. Bo tak wcześniej wygrałem w sumie tym. No widzę, że w tym dragu już nie będzie tak łatwo jak w tym poprzednim. Oj, to mi zwiali tak konkretnie. Gościu, zniszczę cię. O, myślałem, że na niego wskoczę czy coś. Nie, nie chcę zobaczyć tego napisu, że jestem ostatni. Perfekcyjna zmiana. Dobra zmiana. Perfekcyjna zmiana. Och, jak ja lubię te napisy. Oj, chyba zmaściłem i tak. No. Trzeci. Oj, niedobrze to idzie. Kurczę, za późno tu robię. Jak zagrzebię, to później już się spóźniam. Jadę sobie tędy. Okej, chyba nie mam ich jak minąć. Chociaż... A nie! <laughs> Biegu nie zmieniłem. Ale to było piękne. Na, nad nim bym go wyprzedził. Coś świetnego. Ech, od nowa. A jajko znowu za późno. Perfekcyjna zmiana. Tutaj trzeba pana przyblokować. On mnie troszeczkę tu pod, yy, podepchnął. Elegancko. Co, znowu górą wymijamy? Nie, <laughs> tym razem się nie udało. Wow! Jaki dziwny start.
Okej, musiałem nadrobić tą stratę wynikającą z za wcześnej zmiany biegu. O! Dobra, chyba mam tą pozycję. Albo i nie? No nie, no w ostatniej chwili mnie wyprzedzili. Przez to, że mi nitra brakło. Kurczę, za późno. Teraz dobra zmiana. Wciskam się tu do nich. Może kogoś zepchnę. Oj, albo sam się zepchnę. Strasznie to wygląda. Dobra zmiana. Idealnie, pięknie, ślicznie. Okej. Chyba gościu się nie zmieścisz. Sorry. Ciasno było. Dobra, i tego przede mną trzeba teraz jakoś wyprzedzić. Ale chyba nie mam pomysłu jak. Jest! Jest! <laughs> Elegancko. Coś świetnego, jak z filmu po prostu. W ostatniej chwili go, długość zderzaka go wyprze-, o grubość zderzaka go wyprzedzam. Oh yeah! Tak powinno być za każdym razem. Dobra, to by było w tym odcinku chyba na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym, kiedy będziemy sobie U R L nadrabiać.